W Centrum Kultury Podgórza w Strefie Sokolska od maja realizujemy projekt Podgórze Dostępne. W ramach tego projektu najpierw organizowaliśmy warsztaty konsultacyjne, a następnie w wyniku tych warsztatów wymyśliliśmy program dostępnych wydarzeń, dostępnych szczególnie dla osób z niepełnosprawnością słuchu. I w ramach tych wydarzeń odbyły się warsztaty Visual Vernacular, warsztaty artystyczne, warsztaty psychologiczne oraz warsztaty tworzenia gier planszowych. Projekt jest realizowany we współpracy z Fundacją Grupa Migawki oraz ze Specjalnym Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym dla osób niesłyszących na Grochowej. Ostatnim wydarzeniem w ramach tego projektu jest Wieczór z kulturą Głuchych. To wydarzenie odbędzie się już 30 listopada od godziny 16 właśnie w Strefie Sokolska. I w ramach wydarzenia usłyszymy trzy wykłady poruszające różnego rodzaju tematy związane z kulturą osób głuchych. Weźmiemy udział również w wernisażu podsumowującym Noc Poezji Migowej, a także zobaczymy performance Daniela Kotowskiego Czytam na głos i film Szumy i fonie.